Dzisiejszy odcinek będzie jednym z najlepszych gadżetowych odcinków od dawna! A jeśli chcecie wiedzieć dlaczego, posłuchajcie. Zazwyczaj, gdy planujemy dla was odcinki na YouTube'a, trzymamy się określonych tematów, takich jak gadżety dla graczy, gadżety survivalowe, czy też gadżety ze sklepów youtuberów. Ale dziś jest zupełnie inaczej. Bo na dziś zamówiłem gadżety, które ja sam dla siebie od dawna chciałem mieć. I one są z totalnie różnych tematów, ale każdy z nich będzie sztosem. I wszystkie związane są z moimi zajawkami, które zapewne wielu z was również podziela. A jeśli nie, to możliwe, że dziś dzięki temu odkryjecie jakąś nową, kozacką zajawę. Dla przykładu, na zachętę. Jedne będą z najnowszych zestawów Lego, które uwielbiam i chyba wielu z was też lubi składać klocki. Inne będą dotyczyć sportu, który kocham uprawiać, a przy tym będą wyglądać totalnie epicko. A jeszcze inne będą związane z pewnym kreatywnym hobby, dzięki któremu od jakiegoś czasu robię niesamowicie piękne rzeczy. Więc kto wie, może wy też się w to wkręcicie. I spoiler, co najmniej jedną z takich rzeczy zrobię własnoręcznie dla was na rozdanie. Umówmy się, bo muszę na to poświęcić naprawdę sporo czasu, że za każde dwa tysiące lajków zrobię dla was jedną rzecz więcej. Więc wszyscy pompujcie łapki w górę pod tym odcinkiem i oglądajcie go do samego końca, jak chcecie zobaczyć i jak chcecie się na to załapać. A co do rozdawajek, to te osoby wygrały właśnie teraz rozdawajkę z gadżetami od youtuberów z tego odcinka, więc teraz wiecie, że moje rozdawajki są legitne, a jak chcecie załapać na więcej rozdawajek i więcej odcinków, to strzelcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, żeby widzieć wszystkie kolejne w środy o szesnastej zero zero i w soboty o dziesiątej zero zero. A teraz już nie mogę się doczekać, bo te rzeczy są takie fajne. Zaczynamy! Dobra, zaczynamy na grubo od czegoś fajnego, bo od zestawu Lego, a tak właściwie to od dwóch zestawów z pewnej wypasionej serii. Jeden z nich mam tutaj na swoim biurku, a drugi z nich złożyłem w zeszły weekend z moim przyjacielem. Ale w ogóle co to za zestawy? No One Piece oczywiście, czyli uniwersum, które kocham całym serduszkiem i tak Lego wydało z niego swoje zestawy! Musiałem je mieć. Ten, który składałem w domu, to prawdopodobnie najlepszy z tej serii, statek Going Merry. Jego cena sklepowa to pięćset osiemdziesiąt złotych, ale ja dostałem go na urodziny. W środku było naprawdę dużo części, podzielone na dziesięć torebek, a instrukcja była naprawdę gruba. Ja w trakcie składania zawsze dzielę części na kolorki, bo wtedy dużo łatwiej mi się składa i łatwiej było też składać za pomocą instrukcji na tablecie. Lego ma genialną apkę. Jeśli nie używacie, używajcie. Nam serio znacznie przyspieszyło to robotę. I teraz ważne, w tej serii jest coś wyjątkowego. I jest to seria mini plakatów Wanted z One Piece'a, które są dorzucane losowo do różnych zestawów. W moim zestawie były aż cztery takie plakaty. I w tym momencie na ekranie widzicie te, które mi się wylosowały. Te dwa naprawdę chciałem, a te dwa trochę mniej. No ale hej, chciałbym zebrać całą ósemkę i właśnie dlatego dokupiłem kolejny zestaw. A właśnie, co do statku, to po złożeniu, które zajęło nam jakieś cztery, a może nawet pięć godzin, prezentuje się właśnie tak. Ten zestaw jest przepiękny, minifigurki wspaniałe, a niektóre elementy statku można sobie otwierać i tworzyć różne kreatywne kombinacje. Serio, jest giga sztosem. Tym razem jednak dokupiłem sobie trochę mniejszy zestaw, a jest nim chatka w wiosce Fusza, w której będzie plakat, ale tym razem jeden, ponieważ jest to mniejszy zestaw, który na oficjalnej stronie producenta kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych.
Ale mi udało się go upolować znacznie taniej, bo trafiłem na dobrą promkę, więc w sumie niech będzie, podzielę się z wami. Yy, żeby nie było, nikt mi za to nie zapłacił, okej? Na stronie Smyka ten zestaw wyhaczyłem za dziewięćdziesiąt sześć złotych, czyli ponad trzydzieści złotych taniej. Dzięki pan Smyk, dobra robota. A ten mój statek, który na oficjalnej kosztuje pięćset osiemdziesiąt, kosztował u nich czterysta pięćdziesiąt siedem, ale chyba się już wyprzedał. A no i właśnie, dlaczego z całej serii wziąłem ten konkretny zestaw? Ponieważ jest tutaj tabliczka na plakaty, które chcę zebrać. To był jeden z moich głównych powodów, a teraz przyspieszmy to i poskładajmy to naprawdę na szybko. Zobaczymy, jaki jest plakat i zobaczymy, jak będzie wyglądał w całości. Lecimy! Okej, trzeci worek. Tutaj będzie plakat. Ciekawe, co się wylosuje. Dla przypomnienia, to są moje plakaty, a tutaj wylosowało się... Okej, okej, dobrze, to nie jest powtórka Don Krieg i tego brakowało w mojej kolekcji. Ale muszę też przyznać, że niestety nie jest to plakat, na który liczyłem, więc mam dobry powód, żeby dokupić więcej tych zestawów. W sumie może nawet bym całą serię zebrał. A co do tego, to na szybko go dokończmy. I skończony. Całość zajęła mi godzinę i dziewięć minut, a wygląda właśnie tak. I mimo tego, że jest to mały zestaw, jest tu kilka elementów, na które warto zwrócić uwagę. Na przykład ściągany dach, żeby można było zajrzeć do tego, co dzieje się w środku. Ale są też rzeczy ważniejsze. Takie jak to, że w tym miejscu wydarzyło się wiele naprawdę ważnych scen, więc mamy wiele drobnych elementów, które pozwalają te sceny sobie poustawiać. Tu dla przykładu yy, odtworzyłem scenę, w której główny bohater Luffy, znany ze swojego słomkowego kapelusza, otrzymuje swój słomkowy kapelusz. Yy, nie wiem, czy zauważyliście, ale ten gość jeszcze przed chwilą miał rękę, teraz jej nie ma. I ostatnia ważna rzecz, o której wspominałem, to to, co jest na boku tego domku, czyli miejsce na całą kolekcję plakatów. Dlatego właśnie chciałem ten zestaw. I w domu oczywiście dołożę tutaj swoje. Dobra, nie żebym zbierał, ale zupełnie przypadkiem w moim domu jest cała masa różnych figurek z różnych serii, które naprawdę lubię. I ostatnio jak scrollowałem sobie temu, żeby dobrać coś do zamówienia, to trafiłem na jeszcze jedną z nich z uniwersum z mojego dzieciństwa, które naprawdę lubię. I ono chyba się jeszcze nie pojawiło nawet w odcinkach. A mówię tu o czymś, co kiedyś leciało w T V i miało jeden z najpiękniej przetłumaczonych na polski openingów. Szanowni Państwo, Król Szamanów. Jak ktoś zna jego polskie intro, mua, cud malina. A czy figurka będzie cudowna? W końcu to figurka z temu i z nimi to zawsze jest loteria. Zapłaciłem za nią dokładnie trzydzieści jeden złotych, ale czy będzie warta tych pieniędzy? Jak widzicie, rozmiarów jest niewielkich. I od razu wam powiem, że jest to figurka z głównym bohaterem, czyli z Yo Asakurą, która jest w kilku częściach, a po złożeniu prezentuje się właśnie tak. No, powiedziałbym, że nie jest najgorsza, ale nie jest też najlepsza. No, nie jest to zły zakup generalnie za trzy dyszki. No i najważniejsze, jest z bohaterem, który mega dobrze mi się kojarzy. Dobra, zanim pokażę wam kolejny gadżet, jest coś, co chciałbym, żebyście w pierwszej kolejności dobrze zrozumieli, bo to ważne. Bo w świecie YouTube'a to działa tak, że czasami do twórców przychodzą firmy z określonym gadżetem i z określonym budżetem, czy też wynagrodzeniem za pokazanie go w odcinku, za jego promocję. Ale czasami jest na odwrót.
Bo czasem to mi nie tylko jako twórcy, ale jako gadżeciarzowi spodoba się coś, co zobaczę w internecie i to ja piszę do jakiejś firmy: ej, moglibyście mi to wysłać na odcinek? Bo po prostu sam uważam to za fajne i warte pokazania. I chyba rozumiecie, że ta zależność robi różnicę, prawda? I takie gadżety, o które ja poprosiłem jakąś firmę, w dzisiejszym odcinku mamy dwa, a to jest jeden z nich i powiem wam więcej. Ja poprosiłem o niego drugi raz z pewnego powodu i już wam tłumaczę dlaczego. Ale zacznijmy od tego, kogo o to poprosiłem, ile to kosztuje i co to za gadżet. Otóż poprosiłem o ten gadżet firmę BitmoLab. Kosztuje on w przeliczeniu na złotówki około sto dziesięć złotych, a to, co jest w środku, to coś, co już widzieliście na jednym z odcinków i jest to taki właśnie case do telefonu, ale niezwykły, bo jak widzicie, składa się z dwóch części i jest to case. Zresztą pokażę wam. Tak ten case wygląda w normalnej formie, kiedy służy za protektor i nazywa się Gamebaby. Jak widzicie, z tyłu ma takie guziki, które możemy sobie przełożyć do przodu i w ten sposób grać w stare gry z Game Boya z fizycznymi przyciskami i to jest super. To kompletnie zmienia feeling z gry. Ja na tym case'ie w te wakacje przeszedłem prawie całe Pokemony, zresztą tutaj macie dowód, to są moje Pokemonki wyekspione na wysokich levelach. Wszystko grałem na tym case'ie. No ale skoro już go mam, no to dlaczego poprosiłem o niego drugi raz? No właśnie. Otóż ta wersja, którą mam w swoich rękach, jest wersją inżynieryjną, którą dostałem jako jeden z pierwszych twórców na świecie do przetestowania. I spójrzcie na przyciski. Widzicie te tutaj takie kropeczki? Poprosiłem o odświeżoną wersję, czyli finalną wersję tego produktu, która wygląda inaczej już tu na wierzchu. A co się dzieje dalej? No właśnie, zobaczmy, rozpakujmy go. A i jeszcze jedno, to akurat moja wina, tutaj się muszę przyznać, ukruszył mi się jeden ząbek, kiedy zdejmowałem case'a, bo zrobiłem to krzywo. Widzicie, tu jest ząbek, tu nie ma ząbka. W sensie dalej działa, ale go lubię, więc chciałem mieć nowy. No i dobra. Zdejmę tego z mojego fona i przyjrzyjmy się im z bliska. Tak jak mówiłem, w starej wersji tu jest różnica, bo tutaj styki były na wierzchu, a w nowej one są schowane. W ogóle tutaj te przyciski były takie bardziej gumowe, a tutaj one są zrobione z takiego bardziej sztywnego tworzywa. W starej wersji te czarne kropki, które są powierzchnią dotykową, są mniejsze niż te w nowej wersji, więc tutaj może lepiej łapać dotyk. Zobaczmy, jak siedzi i wygląda na to, że siedzi bardzo dobrze. No to jeszcze jak z drugiej strony? No i czy dotyk działa? E, bez najmniejszych zarzutów można sobie pograć, czyli działa bardzo dobrze. Podobnie zresztą jak ta wersja, którą dostałem wcześniej. Ta jest po prostu lepiej dopieszczona, dopięta już na ostatni guzik. Także jak ktoś sobie życzy, to śmiało można kupić. To jest produkt, którego sam używam, który bardzo mi się podoba i który szczerze od siebie Wam polecam. Pod warunkiem, że lubicie stare gierki, tak jak ja, i chcecie mieć fizyczne przyciski i fajnego case'a. Tym razem gadżet, który kupiłem sam, za swoje pieniążki i od dawna chciałem go mieć, serio, nie mogłem się doczekać, aż to do mnie przyjdzie, bo jest on związany Ze sportem, który regularnie uprawiam i bardzo mnie on relaksuje. Jak ktoś mnie śledzi w internecie, to myślę, że widział to u mnie niejednokrotnie, a są to roleczki. Jakiś rok temu totalnie je pokochałem, bo jeżdżę od zeszłego sezonu. Serio, to właśnie wtedy zakochałem się w jeździe na rolkach. Wiatr we włosach, takie poczucie wolności, przemierzanie malowniczych tras i pokonywanie dziesiątek kilometrów, paląc przy tym masę kalorii. To jest jeden z moich wyników. I serio, jak jedziesz na roleczkach i słuchasz sobie muzyki, to ten czas po prostu sam mija i to jest mega przyjemne. No i właśnie, już w zeszłym sezonie, jak jeździłem sobie po zmroku, to zobaczyłem coś epickiego, co zapragnąłem mieć, a są to świecące kółka do rolek. Jejku, jak to wygląda po ciemku.
Potwierdzam.
No.
Też widziałem.
Widziałeś, nie? Zarąbiste to jest, stary. Ale wiesz, co jest najgorsze? Że do moich rolek jest strasznie ciężko je kupić, bo ja jeżdżę na bardzo dużych kołach, dzięki czemu mogę jeździć szybciej. Ja jeżdżę na dziewięćdziesiątkach, to są naprawdę duże kółka. Normalnie jeździ się gdzieś na siedemdziesiątkach piątkach, osiemdziesiątkach może. No i najpopularniejsza firma od takich kółek to jest Illuminos czy coś takiego. Tutaj widzicie właśnie ich reklamę, no ale oni nie mieli mojego rozmiaru, ale... Ale, ale znalazłem, znalazłem w internetach, znalazłem na Temu za jakieś siedemnaście złotych od sztuki, więc za cały zestaw zapłaciłem jakieś sto czterdzieści złotych. I powiem wam więcej, ja te kółka wziąłem w różnych kolorach, żeby zobaczyć, jak będą świecić i mogę sobie jakoś pomieszać. Jejku, jakie to będzie super! Mówiłem wam, że to będzie świetny odcinek. A! Ale mam nadzieję, że te kółka będą dobrej jakości. Zobaczmy pierwsze. Okej, jak widzicie, jest to kółko niebieskie. Czy jak go zakręcę, to już się będzie... O, o! Coś tam mryga, nie? Bo to będzie działać na zasadzie dynamo. Ale czy to będzie oznaczać, że się będzie trochę ciężej odpychać? Kurczę, ciężko mi to stwierdzić, póki jeszcze nie przetestowałem. Czekajcie, otworzę na szybko resztę. I wypakowane. Ale jak widzicie, na moim stole znajduje się nie osiem, a dziewięć kółek, bo jedno wziąłem na próbę i wziąłem go w kolorze białym, bo białe kółka, białe ledy ogólnie, czasami mocniej świecą od kolorowych. <laughs> A mi zależy na tym efekcie. Zgaśmy światło, zobaczmy tak na sucho najpierw. Będę nim jeździł po stole i zobaczmy, jak one świecą. Zacznijmy od niebieskiego i... Okej, tak wygląda niebieskie. Oczywiście jak będę jechał na rolkach, to to światło będzie bardziej jednolite, no bo będę poruszał się szybciej, ale świeci całkiem nieźle. Teraz różowe. I? Okej, mam wrażenie, że różowe słabiej. Słabiej chyba, nie?
Słabiej.
No i dobra, zobaczmy moją teorię z tym białym kółkiem. Czy ono będzie świecić najmocniej? Wydaje mi się, że tak jak niebieskie, albo trochę mocniej. Co myślisz?
Minimalnie może?
O, chyba są porównywalne. Ej, ale czy one mi do rolek spasują? Zaświećmy! I zamontowane! Jak widzicie, kółka na szczęście pasują, więc teraz czas na nich pośmigać. Oczywiście po zmroku. Let's go! I tak właśnie z bliska w trakcie jazdy prezentują się moje nowe kółka. A tak natomiast wyglądają z nieco większej odległości. A co do moich wrażeń z jazdy... Dobra, jak widzieliście, kółka wyglądają zarąbiście i robią naprawdę niesamowitą robotę. Od razu widać mnie na drodze, też zwiększa na pewno moje bezpieczeństwo, pomijając fakt tego, że styluwa dziesięć na dziesięć. Co do samej jazdy, nieznacznie się różni. Są minimalnie twardsze, ale niespecjalnie mi to przeszkadza. Może przez to są trochę bardziej śliskie, ale nie ma jakiegoś obciążenia, przez to, że to dynamo jest w środku, jak dla mnie jedenaście na dziesięć, totalny kozak!
Sztosiwo. I światełko też mam ze sobą jakby co. Miejcie światełko, jak jeździcie po ciemku. Ej, właśnie, krótko przypomnę, zostawiajcie lajki pod tym odcinkiem, bo za każde dwa tysiące lajków rozdam wam jedną rzecz więcej na końcu i serio, oglądajcie do końca, bo to będzie super. Moi drodzy, czas na drugi gadżet, który tak bardzo chciałem mieć, że sam osobiście poprosiłem o niego pewną firmę. A tą firmą jest Clawlab. A do czego służy ten cały zestaw? Otóż posłuchajcie, on służy do robienia dywanów. Serio, do, do robienia dywanów. I okej, ja wiem, że dla osób, które nie zetknęły się z pojęciem takim jak tufting, to na pierwszy rzut oka może wydawać się nudne, ale uwierzcie mi, nic bardziej mylnego. Bo w internecie można znaleźć całą masę epickich filmów, na których ludzie tą metodą robią naprawdę przepiękne i epickie rzeczy, które każdy z nas chciałby mieć w swoim pokoju. To nie są zwykłe dywaniki pod kibel z byle jakim wzorkiem, to są prawdziwe dzieła sztuki. I może o tym nie wiecie, ale ja sam też potrafię robić dywany i mam ich na swoim koncie całkiem sporo. Zaczęło się od tego, że swój pierwszy zestaw do robienia dywanów dostałem na Adwentechu u Ziemniaka i jak tylko ogarnąłem, jak to działa, zrobiłem dywaniki dla całej mojej rodzinki w prezencie i niektóre z nich są serio super. Tak, to wszystko, co widzicie na ekranie, to moje dzieła. Nawet przy swoim biurku, przed klawiaturą mam taki dywanik, który służy za wrist resta i jest mega wygodny i mega ładny. I to wszystko zrobiłem za pomocą tego sprzętu na tej ramie, który, jak widzicie, wygląda dość analogowo, jak jakaś maszyna zagłady. I właśnie dlatego, jak kiedyś wyświetliła mi się reklama od Clawlab, ich zestawu, to od razu poczułem, że to jest coś, co chcę mieć, że to jest coś, co chcę przetestować. I dlatego zagadałem do nich i wysłali do mnie cały swój zestaw, więc teraz otwórzmy go i porównajmy go do mojego poprzedniego sprzętu. Jeju, nawet nie wiecie, jak bardzo nie mogłem się doczekać tego sprzętu i to właśnie na nim zrobię dywaniki dla was, takie, których nie będzie miał nikt inny. Dwa tysiące łapek w górę, jeden dywanik więcej, który ja robię dla was. A teraz o, otwieramy. Wszystko gotowe, porównajcie to sami. To moja stara rama. Żeby zamocować ją do stołu, muszę przykręcić ją na dwóch takich klamrach we właśnie taki sposób. A materiał, który musi być dobrze naprężony przy robieniu dywanu, trzeba naciągać i naprężać na takie ostre gwoździe. Z każdej strony po au, kolei i nawet nie macie pojęcia, ile ja razy się przy tym pokułem. Serio, to nie jest wygodne. A tak wygląda moja nowa rama od Clawlab, której poskładanie przed chwilą zajęło mi dosłownie z pięć minut. Klamry są częścią jej konstrukcji, a dokręcanie ich do stołu jest naprawdę łatwiutkie. A materiał do robienia dywanu nawijasz tutaj i przeciągasz tu i tu przez całość. I teraz najlepsze, posłuchajcie tego dźwięku. I już teraz materiał jest dobrze napięty, a jeszcze boki. Teraz otwieramy bok, wkładamy materiał tutaj, zamykamy bok. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Teraz przesuwając w dół naciągamy oba boki i na koniec góra. A, gotowe! Patrzcie, jak to jest naprężone. Uwaga! Dosłownie jak struna i właśnie tak to powinno wyglądać. To moja stara maszynka do taftowania. To jest jej zasilacz. Tak nawleka się do niego materiał, a tak robi się za jego pomocą dywany.
Pozornie wygląda na proste, nie? Tak wygląda moja nowa maszynka od Clawlab i porównajcie sami aspekt wizualny. To wygląda jak stary telefon z Androidem, a to jak najnowszy iPhone. Tak wygląda jego zasilacz. <clears throat> I hej, najlepsze jest to, że to urządzenie jest zasilane po U S B, więc teoretycznie chyba mogę je zasilić nawet powerbankiem. Spróbujemy. A teraz zobaczmy, jak to śmiga. Uwaga! Moment, czekaj. Okej, jest dziwnie. Tamto obsługiwało się dwiema rękami, to obsługuje się tylko jedną, mam jedną rękę wolną. Okej, próbujemy. Uuu, jak się zaświeciło. A, to jest do podkręcania tempa. I uwaga, trzy, dwa, jeden. O stary, okej, spróbujmy jeszcze. Ej, pięknie, trochę mi się włóczka splątała, ale no, z tej strony naprawdę dobrze to wygląda. A właśnie, a co do tego, czy działa z powerbanka, to spójrzcie na to, świeci na zielono i działa, ale musi być to mocny powerbank. Więc teoretycznie mógłbym sobie robić dywaniki na działce, jejku, jakie to by było piękne. I teraz tak, musicie wiedzieć, że zrobienie ładnego dywanu to dość długi i manualny proces. Dlatego nie będę robił tego tutaj w studiu, ale zdecydowałem, że nagram to u siebie w domu i poświęcę na to całą swoją niedzielę. I to z przyjemnością, testując ten sprzęt i robiąc nim dywan lub dywany dla was. A przy okazji na ich przykładzie streszczę wam, jak się to robi. Cały proces zaczynamy od projektu, który za pomocą rzutnika wyświetlam na swoim materiale. Następnie obrysowywuję sobie kontur za pomocą markera. Potem na rzutniku zazwyczaj puszczam sobie coś do oglądania, a następnie bierzemy się za taftowanie, czyli wbijanie włóczki w materiał. I to jest mega satysfakcjonujące i mega satysfakcjonująco wygląda, kiedy nasz projekt ewoluuje coraz bardziej i bardziej, nabierając przy tym kolorów i puszystości. Po zazwyczaj kilku godzinach pierwszy etap jest skończony i tak właśnie wygląda z tyłu, a tak prezentuje się z przodu. Ale do końca procesu jest jeszcze kilka kroków. Kolejnym jest nałożenie kleju, dzięki któremu włosie naszego dywanu nie będzie z niego wypadać. Rano, kiedy wyschnie, możemy odciąć nasz dywanik z ramy. Następnie przykleić do niego plecki z filcu na ozdobę i żeby się nie ślizgał. A potem trzeba równo je obciąć, zgodnie z kształtem dywanu. I na koniec najważniejsze, to co robi cały efekt. Czyli golenie dywanu specjalną golarką, tak zwany shaving, najpierw na płasko, a następnie curving, czyli wycinanie krawędzi, tak by nadać mu kształtu trzy D i odpowiedniej głębi. A tak właśnie prezentują się moje dywaniki zrobione za pomocą sprzętu od Clawlab. Tak z bliska wygląda pierwszy, a tak z bliska wygląda drugi. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy się udały i który z nich według was wyszedł mi lepiej. I teraz tak, jak chcecie zgarnąć dywanik ode mnie, nie ma sprawy, zaraz wam go rozdam, ale jeżeli sami chcielibyście się wkręcić w robienie dywanów, to Clawlab ma dość fajną promkę z okazji promo w tym odcinku. Pierwsza promka to ich ogólna dla wszystkich, bo normalnie ten zestaw kosztuje pięćset sześćdziesiąt dziewięć dolarów, a aktualnie kosztuje czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Ale korzystając z mojego linku, którego macie w opisie, albo z mojego kodu, tego co tutaj widzicie, macie go za trzysta osiemdziesiąt pięć dolarów, czyli jeszcze siedemdziesiąt trzy dolary taniej. Podwójna promka. Całkiem spoko, jakby ktoś chciał w to wejść.
A co do dywaniku lub dywaników ode mnie, który wam obiecałem, to za każde dwa tysiące lajków pod tym odcinkiem rozdaję jeden. Lajki zbieramy przez siedem dni. Jeżeli uzbieracie ich za dużo, a ja będę miał za mało dywaników, spokojnie, dorobię. Kocham to robić. A żeby wziąć udział, napisz, jaki wzór powinien mieć twój wymarzony dywanik. Czy powinna być to główka labubu, chmurka Akatsuki, a może głowa jakiegoś waszego ulubionego bohatera. Może być to dosłownie cokolwiek, piszcie. Następnie zróbcie screen albo zdjęcie swojego komentarza i wyślijcie go na tego maila i zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, ponieważ jest to rozdawajka tylko dla subskrybentów, ok? A teraz zapraszam Was na poprzednie odcinki. To jest najnowszy, a to jest taki odcinek, co YouTube wybrał specjalnie dla Ciebie, więc może chciałbyś sobie go obejrzeć. Serio, to są naprawdę fajne odcinki. Wbijcie sobie. A ja sobie powbijam więcej dywanów. <laughs>